Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Dzisiaj środa, 17 lipca. Zapraszam Was bardzo serdecznie na Property News. Dzisiaj w tym tygodniu później, tak jak w tamtym tygodniu, tak jak Wam mówiłam, w poniedziałek sobie myślę, tylko wszystko zrobię i już Wam nagram Property News i tak się jest, i tak zaczyna być czwartek, piątek i ciężko jest czasem, jak się czegoś nie zrobi tego dnia, którego się powiedziało, to potem już nie ma co, bo się tego w ogóle nie zrobi. Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Magdalena Adigwe i jestem inwestorem w nieruchomości na rynku w Wielkiej Brytanii. Ostatnio na spotkaniu z Jackiem Walkiewiczem, jak robiliśmy public speaking, takie wystąpienia, to Jacek mówi, a kim tak naprawdę jest inwestor? I tak sobie myślę, może powinnam zmienić ten wstęp, może dodać jakiegoś humoru. Jacek mówił, żeby dodawać historię, humor, więc będziecie musieli teraz z moimi nieszczęsnymi kawałami się tutaj <laughs> zmierzyć. Ale żartuję. Property News, czyli co dzieje się w świecie nieruchomości, co dzieje się w świecie inwestycji, rynku nieruchomości, rynku wynajmu. Oczywiście będzie się dużo działo, bo jest zmiana rządu i oczekujemy tego, że będzie dosyć dużo różnych reform czy jakichś innych planów, które wyjdą lub nie wyjdą, kto to wie, ale będą. Więc nasz pierwszy news, słuchajcie, Rada chce, aby prywatni właściciele pomogli rozwiązać kryzys bezdomności. Rada Szofa, Rada tutaj w jednego z miast podziękowała prywatnym właścicielom, którzy pomogli jej uporać się z kryzysem bezdomności, ale twierdzi, że chce zrobić więcej. Wyraziła swoją wdzięczność prywatnym właścicielom ta rada, którzy zgłosili się, aby zaoferować swoje nieruchomości osobom bezdomnym lub zagrożonym bezdomnością. Apeluje się również, aby większa liczba właścicieli przyłączyła się do programu, który oferuje zachęty pieniężne i szerokie wsparcie zarówno właścicielom, jak i najemcom. Władze lokalne torysów zaobserwowały wzrost liczby gospodarstw domowych potrzebujących pomocy mieszkaniowej. Przypisuje się to różnym czynnikom, takim jak powódź, kryzys związany z kosztami utrzymania i koniec przyjmowania się i przyjmowanie gości z Ukrainy. Twierdzi się, że by uniknąć umieszczenia tych ludzi w tymczasowych mieszkaniach i zamiast tego zapewnić potrzebującym te domy, właśnie potrzebni są prywatni właściciele, prywatny sektor, który ma pomóc po prostu rozwiązać ten kryzys. Czy będzie łatwo współpracować z radami miasta, to już do Was, to już Wam zostawię do ocenienia. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy w Waszym lokalnym jakby councilu jest jakiś program, to jest to na pewno gdzieś na jakiejś stronie, albo możecie zadzwonić do councilu. Każdy council ma jakiś program, który oferuje pewnie jakieś zachęty, czy na przykład 13 miesiąc jakby czynszu, tak, czyli 12 miesięcy plus ekstra czynsz, jeżeli takiego kogoś będziecie mieli przez 12 miesięcy. Oczywiście wiąże się to z różnymi niespodziankami, czy nie zawsze są to osoby pracujące, a mają zwykłe umowy EST i tutaj już council nie pomoże nam ich eksmitować, będziemy musieli przechodzić przez cały proces eksmisji, więc dobrze się zastanówcie, ale na pewno są takie programy w każdym z waszych miast. Jeżeli oglądacie Property News, to oczywiście zachęcam Was do lajkowania i polubienia moich stron, ale też tego programu. Czy to jakiś komentarzy, oczywiście pomaga to, wiecie, z tymi różnymi rzeczami, tymi zasięgami i tak dalej, i tak dalej. Na mojej stronie, słuchajcie, na mojej stronie www.magdalenalive.com macie bezpłatny webinar 7 błędów, które ja uważam, że popełnia najwięcej osób, które zaczyna inwestować w nieruchomości, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie go pobrać sobie tutaj na stronie, jest on darmowy, jest jak na głównej stronie, jak się zaraz wejdzie na tą stronę, to jest ten webinar, więc na pewno go nie przeoczycie. Jest też darmowy e-book, który też możecie pobrać, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na te darmowe rzeczy, z których możecie skorzystać, dlatego że jeżeli jesteście na samym początku drogi, to zanim się zapiszecie gdziekolwiek, czy będziecie uczestniczyć w jakichś kursach, to się dobrze rozejrzyjcie, zobaczcie, co możecie się dowiedzieć, usiądźcie, pomyślcie, co chcecie zrobić i dopiero wtedy jakby zdecydujcie, co jeszcze potrzebujecie się dowiedzieć, czego jeszcze nie wiecie, żeby posunąć się ten kolejny krok. Jeden krok, drugi krok, trzeci krok i tak powoli budujemy swoją wolność finansową. Dobrze, słuchajcie, drugi nasz news to wzrost czynszów w Prime London i jest on na najniższym poziomie od 2021 roku, więc nie wzrósł, ale jest na najniższym poziomie. Zobaczmy, o co chodzi. Jak wynika z danych IC LonRes, w głównym londyńskim rynku wynajmu zarówno podaż, jak i popyt spadły w zeszłym miesiącu. Roczny wzrost czynszów spadł do 0,4 i chyba jest najwolniejszy od lipca 2021 roku. Czynsze pozostają jednak o 28,1% wyższe niż średnia z lat 2017-2019, czyli to jest to przed pandemią, tak, gdzie często bierze się te dane przed pandemią, bo okres pandemii był trochę inny. W czerwcu po raz pierwszy w tym roku zanotowano spadek nowych instrukcji najmu, co oznacza spadek o 5% w porównaniu z tym samym miesiącem ubiegłego roku. Jednak liczba ta za pierwszą połowę roku wzrosła o 10% w ujęciu rocznym. W czerwcu umów najmu było o 2,5 mniej niż rok wcześniej i było to 52,2 poniżej średniej z czerwca 2017-2019 roku. To jest strasznie dużo, połowa, 50, ponad 50%. Na półmetku roku aktywność najmu jest około 9% wyższa niż w tym samym momencie w W 2023 roku. Liczba dostępnych nieruchomości do wynajęcia rośnie, choć w czerwcu tempo wzrostu spadło. Na rynku wynajmu najlepszych mieszkań w Londynie było o 8% więcej niż w roku wcześniej i to było w porównaniu ze wzrostem o 20,3% na koniec maja. W 2021 roku dostępność domów spadła we wszystkich przedziałach cenowych, osiągając najniższy poziom pod koniec tego roku. Od tego czasu poziom zapasów zaczął się odbudowywać, ale różne poziomy cen zmieniały się w różnym tempie. Poniżej 750 funtów tygodniowo postęp jest w najlepszym przypadku, jest to najlepszy przypadek, tak, bo 750 funtów tygodniowo to jest dosyć dużo pieniędzy, więc ten najwyższy pułap jest tam dosyć dużo nieruchomości, ale też była o 6% niższa niż 5 lat temu. Powyżej 1000 funtów tygodniowo ożywienie było znacznie wyraźniejsze, przy czym wzrost odnotowały także przedziały od 750 do 1000 funtów tygodniowo. Tutaj mówimy o tygodniowym życiu, to jest oczywiście Londyn, więc trochę inaczej, ale ten spadek nieruchomości na wynajem jest odczuwalny, myślę, że wszędzie i na pewno jest ich mniej niż było to przed pandemią. Co-living uznawany jest za kolejną wielką rzecz dla inwestorów nieruchomości. Co-living staje się alternatywnym podejściem do zapewnienia wysokiej jakości zakwaterowania w dostępnych lokalizacjach, twierdzi tutaj Knight Frank, to jest agencja. Mówi, że w ubiegłym roku w Wielkiej Brytanii ukończono i udostępniono mieszkańcom prawie 2,5 tysiąca nowych łóżek co-livingowych, co odzwierciedla 65% wzrostu liczby dostaw tych co-living w 2022 roku. Oznacza to, że łączna liczba działających domów co-living w Wielkiej Brytanii wyniesie 7540. Kolejnych ponad 13 tysięcy lokali jest obecnie w budowie lub posiadają one pozwolenia. Agencja twierdzi, że skokowa zmiana w świadczeniu usług następuje, gdy rynek wkracza w nową fazę wraz z rosnącym wolumenem kapitału instytucjonalnego skierowanego do tego sektora. Od 2020 roku inwestorzy wydali prawie 1 miliard funtów na finansowanie lub zakup obiektów właśnie co-living. Według badania Knight Frank przeprowadzonego w Wielkiej Brytanii w 2023 roku, w którym zebrano opinie wiodących inwestorów instytucjonalnych, którzy obecnie posiadają aktywa w sektorze co-living w Wielkiej Brytanii o wartości ponad 75 miliardów funtów. 45% planuje zainwestować w co-living do 2028 roku w porównaniu z 32% respondentów, którzy już zainwestowali. Sugeruje to, że obecni inwestorzy postrzegają co-living jako sposób na zdobycie bardziej zróżnicowanej bazy najemców i dywersyfikację swojego portfela. Większość dotychczasowych inwestycji co-livingowych została zrealizowana w Londynie, około 74%, gdzie to jest 6722 mieszkania są w budowie lub posiadają pełne pozwolenia na budowę zlokalizowane właśnie w Londynie i poza Londyniem. Największe miasta co-livingowe to Manchester, Liverpool, Sheffield i Birmingham. Przodują dzięki dużej i rosnącej populacji młodych specjalistów, wysokiemu wskaźnikowi zatrzymania tych absolwentów, czyli ludzi, którzy już zrobili postgraduate studia i rozwijającym się rynkom pracy, co czyni je opłacalnymi lokalizacjami dla deweloperów i inwestorów. Planowane projekty potwierdzają jednak, że co-living jest możliwy nie tylko w dużych miastach, projekty powstają w mniejszych miastach, takich jak Reading, Guildford i ten trend, który według Knight Frank będzie kontynuowany wraz z rozwojem sektora. W sumie 33 władze lokalne w Wielkiej Brytanii posiadają projekty co-livingu ukończone w budowie lub posiadające pozwolenia na budowę. W miarę jak rozwój co-living staje się coraz bardziej zróżnicowany geograficznie, wskaźniki dostawy będą nadal rosły. Od 2016 roku oddawanych jest około i średnio 865 lokali co-living rocznie. Biorąc uwagę to, ile jest tych zatwierdzonych projektów, liczba tych obiektów może wzrosnąć nawet do 3430 lokali między 2024 a 2027 roku. Byście sobie zadali pewnie pytanie, albo może sobie zadajecie to pytanie, co to jest ten co-living? Co-living to jest oczywiście HMO, tak, czyli co-living, gdzie mieszkają ludzie wspólnie, mogą być to też trochę flaty, gdzie są jakieś części wspólne, często takie dosyć bardziej luksusowe, na przykład mamy siłownię wspólną i inne rzeczy, ale one są po prostu odbiorcą tych rzeczy jest kto inny i to się zmieniło, bo jak sobie przypominacie, kiedy my przyjeżdżaliśmy do Anglii, ja przyjechałam w 2007 roku, więc ta powiedzmy emigracja na samym początku, myśmy mieszkali w HMO, ale to nie były luksusowe HMO, myślę, że większość z Was mieszkała w podobnych warunkach, tylko HMO, czyli Houses of Multiple Occupation, wynajem na pokoje, był dla osób, które pracowały w magazynach, tak, gdzie po prostu płaciło się mniejszy czynsz, nie było rachunków, a teraz ten co-living jest jakby inną, takim odłamem tej strategii, więc widzimy, że jest coraz więcej tych nieruchomości, porównując sobie statystyki i dane, jest dosyć, dosyć dużo. Witaj, Bartek, witam serdecznie z Coventry, a ty z Cardiff. Ciekawe, czy u Was też tak słońce świeci jak u mnie. Jarek, witam bardzo serdecznie wszyscy, którzy oglądacie. Jeżeli nie macie polajkować teraz, poszerować Property News, to będzie mi bardzo miło. Oczywiście zapraszam Was na moją stronę Inwestycje w nieruchomości w UK z Magdaleną Adigwe, czyli ze mną, gdzie dzielę się z Wami na co dzień tym, co robię w nieruchomościach i gdzie inwestuję i jak to wygląda. I tak samo na YouTubie. Jeżeli jesteście zainteresowani darmowymi webinarami, e-bookami czy blogiem, to zapraszam na moją stronę. Macie tutaj Po tej stronie, o na dole, gdzie możecie ściągnąć sobie te darmowe informacje i zacząć działać, albo przynajmniej rozglądać się w tym, co tutaj zrobić. Więc zapraszam Was na Property News w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że będzie to poniedziałek, ale może się przesunąć. Jesteśmy dosyć zajęci teraz. Myślę, że lato to jest zawsze taki moment, gdzie jest dosyć dużo, dużo się dzieje, dlatego że i to ogrody, i nieogrody, i budowanie, i remonty, bo jest ładna pogoda, więc się każdy próbuje to wykorzystać, chociaż czy możemy powiedzieć, że jest ładna pogoda w Wielkiej Brytanii, to już zostawię Wam to pytanie i tą odpowiedź, a ja widzę się z Wami niedługo, czyli w przyszłym tygodniu na Property News. Do zobaczenia, miłego dnia.